Witam Was z Werony. My już tutaj dojechaliśmy. Całą drogę przespałam, więc po prostu mi to minęło trzy minuty, ale jechaliśmy ponad godzinę. Obecnie znajdujemy się na głównym placu w Weronie. Zaraz Wam go pokażę. Jesteśmy na Via Giuseppe Mazzini. To jest tak naprawdę ta ulica, główna ulica handlowa Werony, łącząca Piazza Bar z Piazza del Erbe. Jak widzimy, fajnie jest wyłożona takim brukiem podobnym jak w Poznaniu. Możemy tutaj zobaczyć też ludzi odpoczywających, ale co jest najlepsze, to jakaś burza idzie, bo nam grzmi. A tutaj mamy pełno knajpek. A w tle burza. Mam nadzieję, że szybko nam przejdzie. Idziemy chyba sobie teraz na obiad. My teraz sobie jemy obiad w Weronie na placu Bra, bo tak lało po prostu, mieliśmy mega fuksa. Było oberwanie chmury, ale już się ładnie widzę robi i za chwilę będziemy zwiedzać. Tutaj widać Koloseum i idziemy zwiedzać po prostu już Koloseum, bo ładna, w końcu się zrobiła pogoda. My już sobie właśnie zjedliśmy, pogoda się zrobiła e, no ładniejsza, mam nadzieję, że już nie będzie padało. Jesteśmy przed Arena di Verona. Jest to jeden z najważniejszych punktów Werony. Amfiteatr powstał w pierwszym wieku. Jest to jeden z najlepiej zachowanych obiektów tego typu na świecie. Mieścił niegdyś on około trzydziestu tysięcy e, widzów, a dziś jest słynną sceną operową, goszczącą między innymi spektakle i koncerty na najwyższym poziomie. Jego kształt, że jest taki eliptyczny, zapewniał to, że po prostu jest dobrze wszystko słyszalne i do dzisiaj w ogóle się tutaj odbywają koncerty w okresie letnim. I przyjeżdżają tu na te koncerty ludzie po prostu z całego świata. Będziemy do niego wchodzić zdecydowanie. Zaraz znajdziemy kasy. Zobaczymy, jak on wygląda od środka. Niestety nie będziemy wchodzić do środka, ponieważ właśnie go zamknęli. No trudno, nie udało się. A szkoda. No ale idziemy dalej zwiedzać. E, idziemy teraz główną ulicą handlową. Tak jak widzicie, marki Diory mijałam. E, więc można sobie robić zakupy. Przestaje padać, ale tak co chwilę pada. Ale jest przyjemnie.
My teraz właśnie idziemy do domu Julii, ale w międzyczasie tutaj oczywiście oglądamy to, co mijamy. Jesteśmy w Casa di Giulietta, czyli tym słynnym domu Julii, e, z książki i filmu Romeo i Julia. I tutaj pani stoi, to jest ten słynny balkon, z którego Julia rozmawiała z Romeo. W środku znajduje się muzeum. Tłumu. Wow. Może uda się nam wejść, zobaczymy. Udało mi się wejść, jestem już w środku, dwanaście euro od osoby i można tylko kupować online. Bardzo mało osób tutaj wchodzi, więc większość stoi na zewnątrz, tylko robi zdjęcia. Ja weszłam, Arek stoi i czeka na mnie. Tak wygląda z góry, tam jest wejście, a ja śmigam do góry. A tu jest ten znany balkon, z którym Julia rozmawiała z Romeo. A tu jest Julia. Mówi się, że jeśli ją się dotknie, taki jest przesąd, to będzie miało się szczęście w miłości. Tu jestem na tym balkonie właśnie i tyle ludzi jest na dole. A w środku pusto praktycznie. Uważam, że jeśli to jest fajne zdjęcie, to warto. Więc ja weszłam, już zeszłam tutaj z tego balkonu, idę tutaj teraz po schodach na drugie piętro. E, to jest, tak jak wspominałam, muzeum. Obrazy, ale też z filmu tak czytałam. Kostiumy. To jest kostium Julii. A tu myślę, że to jest kostium Romeo. No, jest tu nawet scena pokazana. I podobno to samo łóżko. I widać tu słynne miejsce Romeo i Julii. Miejsce ogólnie fajne. Czy warte? Myślę, że tak, ale wydaje mi się, że to jest bardziej ze względu na historię tego książki, tego filmu i tak dalej. No muzeum, no, jest okej. No dwanaście euro wydaje mi się, że to jest trochę dużo po prostu. Ja już będę, Arek to na mnie czeka, więc ja już wychodzę. Więc wychodzę, szukam Arka. Jest tam. Jest, jest, czekał dzielnie. <laughs> Chwilę mnie nie było.
Aspetta.
Wynudziłeś się? <laughs> To, i, to idziemy, nie?
To jest tutaj ten najsłynniejszy plac z zegarem. Właśnie od tego punktu często zaczyna się po prostu zwiedzać Weronę. To, co teraz widzimy, to jest Torre de Lamberti. To jest wieża, która ma osiemdziesiąt cztery metry. No i jakbyśmy tam weszli, to byśmy pewnie widzieli całą Weronę. Została zbudowana w dwunastym wieku, ale my tam nie wchodzimy, ale dla miłośników, którzy by chcieli tam wejść, wejść, to mogą iść pieszo, chociaż winda też podobno jest. Teraz idziemy dalej. Teraz tutaj znajdujemy się na placu, czyli Piazza dei Signori. Teraz przemieszczamy się według naszego rozkładu i idziemy do grobowców. Jakieś sto do stu pięćdziesięciu metrów, no a tak twierdzi, że już tam spoczniemy, bo my już dzisiaj zrobiliśmy kupę <laughs> kilometrów. Ale może się uda, że nie spoczniemy i dotrzemy. <laughs> I wrócimy. Jest to elegancki plac, został otoczony gotyckimi pałacami. Bardzo wszystko ładnie wygląda. Świadczy to o potędze rodu Della Scala. A w centrum jest pomnik, zaraz wam tutaj pokażę. O, to jest pomnik Dantego, dlatego że on przez jakiś czas mieszkał tutaj w Weronie i postanowili po prostu postawić mu pomnik. A zaraz tutaj obok właśnie są te grobowce. Zaraz dojdziemy. Z tego placu od razu widać tutaj te grobowce. Bardzo ładnie one wyglądają. No jest to arcydzieło na pewno. Magnes kupiony i idziemy sobie dalej nad rzekę. A naprawdę tło jakby do Romeo i Julii jak nadaje się super. Doszliśmy sobie tutaj nad rzekę, bardzo piękny widok. No coś cudownego, te Włochy mnie zachwycają.
Okej, no więc zostałem wrobiony i powiem dwa zdania, gdzie jesteśmy. E, Plac Bra Molinari. E, jeden z wielu placów, bo zanim tutaj doszliśmy, przeszliśmy przez chyba cztery albo pięć takich podobnych. E, I to jest przedłużenie takiego większego placu Piazza Bra. Jak tutaj doskonale widać, położony jest on nad rzeką. E, Rzeka nazywa się Adyga. E, No i to jest popularne miejsce spacerów, wypoczynku. Jest tutaj dużo zieleni, jak widać, można sobie usiąść, pełno ludzi siedzi na ławeczkach. No i bardzo ładny widok mamy tutaj na wprost na zamek Świętego Piotra i rzymski amfiteatr. Przy okazji, tak troszeczkę po boku, zaraz pod zamkiem mamy ten amfiteatr.
Werona jest naprawdę bardzo ładna. My sobie właśnie już idziemy do auta i zachwycamy się tym miejscem.
Słońce, nie?
Jak tutaj przyjechaliśmy, to praktycznie e, zaczęło padać. Teraz, tak jak widać, no zupełnie inaczej to wygląda, bardzo, bardzo fajnie i klimatycznie. Ja właśnie z tego miejsca będę się już żegnać, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień. Zapraszam do lajkowania, subskrypcji i do udostępniania. Pa! <laughs>